Jesteśmy na Polskim Weekendzie Gwiazd, jest z nami Oskar vander Bogdan, cześć.
Hej.
To pierwsze takie wydarzenie w historii polskiego LoLa. Jak podchodzisz do tego typu eventów?
A ucieszyłem się na wieść, że takie coś tutaj się odbędzie. Wydaje mi się, że póki co wszystko idzie naprawdę fajnie, fajnie wszystko wygląda. I powiedziałbym nawet, że sam pomysł pokazuje to, że lepiej to wykonać w takim gronie u nas, taki All Stars, niż w Las Vegas, bo tak każdy tak naprawdę zna, wszyscy gracze, a wszyscy się ze sobą dobrze znamy, znamy się też z ludźmi, którzy to organizują, więc jest taka bardziej rodzinna i zabawna atmosfera niż kiedy to organizuje Riot Games z ludźmi z każdego zakątka świata, gdzie nikt się tak naprawdę nie zna, jest po prostu sztywno.
Przejdźmy na chwilę do tego, co się już wydarzyło. Zaczynałeś ten sezon w Akademii, a skończyłeś na czwartym miejscu w LEC. Jak oceniłbyś drużynowy rezultat?
Wiesz, przed dołączeniem na pewno byśmy byli bardzo zadowoleni i byśmy wzięli czwarte miejsce w ciemno, ale już, jak się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia i kiedy graliśmy te playoffy i scrimowaliśmy też na topowe drużyny G2 Fnatic, to wiedzieliśmy, że Schalke jest w naszym zasięgu, co pokazało też cała seria Best of 5. Niestety trzecia gra troszkę pechowo przegrana, a pod nexem przeciwnika i no w czwartej już byli lepsi. Także wydaje mi się, że mogło być ta piąta mapa i może byśmy ją wygrali. Wydaje mi się, że byliśmy na równym poziomie z Schalke. No nie udało się dojść do Aten, ale wydaje mi się, że jesteśmy zadowoleni mimo wszystko.
A jak oceniłbyś split indywidualnie w twoim wykonaniu?
Zawsze ciężko mi siebie oceniać, ale ogólnie z zewnątrz słyszałem dużo pozytywnych opinii na temat mojej gry, także też wydaje mi się, że popełniłem spory progres i troszeczkę zmieniłem swój styl gry. Także jestem zadowolony i mam nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze lepiej.
Po roku rozstajesz się z Woolite'em. Jak oceniłbyś właśnie ten sezon spędzony z Polakiem na bocie?
A ja ogólnie z Łotem się dobrze dogadujemy. Wydaje mi się, że nasza synergia w grze i poza grą była często o wiele lepsza niż innych graczy. Mimo że może byliśmy trochę słabsi, ja czy on od niektórych zawodników, to kiedy byliśmy razem, mogliśmy ich pokonać, że tak powiem. Także ja Pawła bardzo lubię i życzę mu dużo sukcesów w akademii, żeby wrócił jak najszybciej do Leca, nawet do innego składu.
A jak porównałbyś go do Hans Samy? Czy są aspekty, w których Francuz jest gorszy czy lepszy?
Oni ogólnie mają bardzo podobny styl gry, czyli obaj grają bardzo agresywnie, starają się grać pod limity, a wydaje mi się, że Hans jest może trochę lepszy po prostu indywidualnie, ale nie jest to jakaś duża różnica.
Ogólnie są bardzo podobnymi graczami, także nie musiałem się jakoś bardzo przestawiać z Woolite'a na Hansa, po prostu gram tak samo i też jest ta jakby synergia, że tak powiem. Też dogadujemy się razem w grze.
W tamtym sezonie wasz skład był dosyć świeży, ale górna część twojej mapy uzyskała sporo, sporo doświadczenia przez tamten split. Czy myślisz, że dzięki temu teraz wasza drużyna będzie bardziej wszechstronna i może osiągnąć nieco więcej?
Mam taką nadzieję, ciężko mi teraz to powiedzieć, ale na pewno każdy pracuje, szczególnie ci młodzi zawodnicy, żeby poprawić. No, młodzi zawodnicy często mają te problemy, że mają ten bardzo wysoki skill ceiling, czyli potrafią robić takie super dynamiczne akcje, ale popełniają dużo prostych błędów. Ci weterani często grają bardzo stabilnie, ale zapominają albo, nie wiem, nie próbują wykonywać jakichś takich kluczowych akcji. Więc ja jako weteran muszę właśnie często znajdywać nowe sposoby, jak zrobić coś takiego niekonwencjonalnego, a oni raczej muszą starać się poprawiać te podstawowe aspekty gry.
I ostatnie pytanie, jaki jest twój cel na ten sezon?
A wygrać LEC.